Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani. W dniu dzisiejszym odwiedziła nas wycieczka Erasmus międzynarodowa z Macedonii, Chorwacji i Słowacji, która działa w programie Green School Management dotyczącej ekologii i ekologii dla, wykorzystywanej w przedsiębiorstwach. Jak Państwo wiecie z licznych materiałów, nasz zakład również bardzo czynnie się włącza w ekologię. I jednym z tematów, który był dzisiaj pokazywany na terenie budowy, to była przeróbka osadu, czyli ścieków naszych, w nawóz ekologiczny. Mieliśmy około miesiąca temu pierwsze uruchomienie tego razem z panem burmistrzem Krzysztofem Wirkowskim. Uruchamialiśmy próbne, próbne działanie tej i całej instalacji. Pobieraliśmy próby i one zostały wysłane do certyfikacji. I ze względu na to, że jest to taki pierwszy produkt w Wielkopolsce, no i niewiele jest ich w Europie, no to wszyscy byli zainteresowani, w jaki sposób to działa. Chcieliśmy to pokazać młodzieży, jak również nauczycielom, którzy z nimi przyjechali. Obejrzeli na żywo, jak to w rzeczywistości wygląda. Pokazaliśmy cały proces produkcyjny, jak powstają, powstaje osad, jak powstaje później, jest mieszany z wapnem i jak powstaje z tego już gotowy nawóz. Co sami się przekonali, że jest to faktycznie bardzo bezpieczny produkt, nie mający zapachu i przydatny przede wszystkim dla naszego środowiska.
Please come a little bit closer. Closer. Do you know where we are now? I was explaining you fifteen minutes ago. Uh, it's a municipal water uh, plant and sewage treatment, and I was showing you the presentation how to make fertilizer from you know what. It's, it's something new in our region, uh, and also they are making a new uh, system, a new buildings of uh, uh, sewage treatment.
Przede wszystkim chciałbym Was wszystkich przywitać na naszym, na terenie naszego zakładu.
This is the chief manager of this uh, company, Mister Robert Gajda.
Miło mi. W tej chwili przejdziemy się W tej chwili pójdziemy na plac budowy, dlatego też takie środki ostrożności, czyli te kamizelki i kaski macie założone na głowach.
Uh, uh, our jackets and helmets are because uh, they're still making new buildings. They, they are working there, so it's for your safety. And please stay very close one to another and do not touch anything, okay?
Nie odstępować od całej grupy, gdyż tam pracują duże maszyny i stwarza to niebezpieczeństwo.
They are working really huge machines, so it can, it could be danger for you if you go somewhere else, okay?
Tu z nami razem będzie kierownik budowy. Panie kierowniku, zapraszamy.
Uh, the, uh, this is chief manager of whole uh, new uh, building, uh, budowy, building of new, new building.
Mhm. Building, building. Mhm.
Hello.
I co on powie, to tak jakbym powiedział ja, więc trzeba go słuchać.
Okay, no, he's going to explain us uh, what we're gonna see, okay?
To samo.
We can, możemy iść. Okay.
Możemy iść.
My mamy temat projektu budowy, czyli używać nowych.
Czyli używać nowych.
Aha, tam jest ten osad, to chodźmy tam. Okay, let's go.
Thank you very much for visit for my company. I see you uh, next year. Okay?
Thank you very much. Brawo. Dziękuję, Robert.
Szerokiej drogi Wam życzę i zwiedzajcie.
Dzięki. Bardzo.
Dziękujemy za prowadzenie wycieczki. I do widzenia.
Do widzenia.